Hello widzowie. Dziś
Tak.
na mądrego nie ruszyłem. Ale jak mówiłem, dziś nagrywamy Minecrafta. Tam film się nie nagrał, więc dziś nagrywamy. Kurde, serwer się nazywa Drogoszowice. Nie, ale
Zapraszam Państwa na bardzo ważny
subskrypcja. Widzowie, co ona tu robi? Na moim
komunikat.
nie subskrybent. Nie, sorry. Na środku.
Zagrożeń, które czyhają na nasze uprawy. Jakie tematy? Po pierwsze, regulatory wzrostu, park, zwalczanie szkodników, ale również i nawożenie roślin. Zacznę od króciutkiej
Klikam X, ale to się laguje.
Jeszcze 2 tygodnie temu ogólna opinia była taka, że zbiory będą rekordowe i tony rekordowe.
Robię cięcie.
Ja chcę powiedzieć, że tak nie będzie.
Dobra, jestem, widzowie. Okej, tu się zrespiłem jakby w wiosce. Miałem wejść do tego domku. Ogólnie chciałbym powiedzieć, już mamy na razie dirta. Łóżko. To nie wiem, czy wam pokażę. O, piecyk nie możemy oczywiście zabrać. Kurde. Ale ten Minecraft się ścina, laguje.
Powinniśmy porozmawiać.
Serwer mi się laguje. Na to nie zwracajcie uwagi, to.
O czym?
Ej, gdzie ta wioska? Tu.
Nie wyobrażam sobie, przez co przechodzisz.
Do igla wchodziłem.
Ale nie odzywasz się do mnie od wielu dni.
Na razie tu zamieszkam.
Nie odzywam się od czwartej klasy. To zamówi, doktor niech się...
Będę miał sobie jako chatę.
Powiedz mi, co czujesz.
Wybiorę
Ja niczego nie czuję. Nie obchodzi mnie, że tata Maxa nie żyje, albo że ty możesz zginąć.
albo pierw skopię ten dom, żeby mieć crafting table i inne rzeczy.
Tak mi przykro.
Kurde.
Kurwa.
Proszę, przestań. Ja tylko zamknij się.
No.
Zaraz, kurwa. No, czekaj. No.
Czy to drewno się kiedyś wykopie?
Jutro. No, to jutro, dobra. Dobra, no. Te same to są, dobra. To jutro będzie. No.
Okej. Kopiemy drewno.
Do drugiej. Nie to było, bo nie przywiezie, tak, a tak nie przywiezie, już mówią, nie?
Się w ogóle skupię.
Nie?
Tak,
Mieszka, to wyciągnę, a tu jak
Rozmawialiśmy.
Skopałem.
się wchodzi. Bo to kurwa u góry i tu pierdala wyżej, nie?
Nadal jesteśmy rodziną. Mamy
Co tu już
Tu
tylko siebie.
my?
po schodach to się chodzi z lampy, nie? Widzisz, to wyżej kurwa to wypierdola to, a to dom, nie?
No. Tylko żeby żaden villager mi łóżko nie zajął.
Myślałam, że praca przy zwłokach ci szkodzi, ale może się myliłam. Wiem tylko, że ci się pogorszyło, odkąd przestałeś. Oddaliliśmy się od siebie.
Robię sobie deski.
Jeśli chcesz, możesz do tego wrócić.
Robię crafting. Crafting na razie postawię.
Powiedzmy, że ktoś ma zwyczaj uciekać od problemów.
Tu zaraz się muszę, zanim słońce zajdzie.
Całe życie. Jak tylko coś szło źle, ucieka. Aż pewnego razu było naprawdę źle, a on został. Dlaczego? Mówisz o ryzyku i nagrodzie?
Patyki.
Zostanie i wytrzyma, albo odejdzie i coś utraci.
Kilo. Siekierka.
Co próbujesz powiedzieć? Pytam pana o zdanie, dlaczego został?
No.
Jest socjopatą? Nie mówię o sobie, nie to miałem na myśli.
Jakby co to mam takiego skina.
Muszę zrozumieć, czy kierują nim emocje.
Patrzcie, mam takiego.
Co za różnica? Zasadnicza. Musi zadać sobie pytanie, co zostawia?
No.
Jaka więź zostanie zerwana? Jeśli jest socjopatą, nie będzie się przejmował.
Słońce to kiedyś zajdziesz. No cóż.
Miłość. Tak, to rodzaj więzi.
No ale ładny zachód. Czerwone króliki, oh my god.
Dziękuję. Zaczekaj. W razie potrzeby dzwoń o każdej porze. Dobrze. Mogę to...
No.
Idzie do sklepu, kupi, mówię zezwolenie, nie?
Jaki to ma zasięg?
Jak nie ma nocy? Jest noc. Halo.
Jakieś 3 kilometry.
No nareszcie.
Nie, GPS.
Ile za to dostanę? Najwyżej 3 dychy.
Sobie skopiemy tą chatę. La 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 la.
Dzień dobry. Witaj. Pomogę. Dziękuję.
No, GPS tak, pierdolę.
Co z Billem?
La la la.
Nie za dobrze. Serce mu dokucza.
La la la. La la.
Starzeje się.
Kurwa, ta nie wie, nie?
La la la.
Całe moje życie to tablet.
Ile ten odcinek trwa? Aha. Sobie skopię ten domek. <laughs> Porobię sobie później jakieś rzeczy. <laughs> Ta la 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 la, ta la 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 la, la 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 la. <laughs>
Kopimy sobie też to. Villageru, zrobiłem ci nową chatę, jakby co. Mnie tu nie było. Mnie tu nie było. Widzowie. Mnie tu nie było, nie? Nie było mnie tu. O, stak drewna. To co bym mógł zrobić z tego staka?
Tam mówi, jakaś auto jeździ, nie?
Mamy sobie na pewno kilka patyków. Nie wiem, co by jeszcze zrobić. Ale na pewno odejdę z tej wioski w którymś odcinku. Bo ja nie będę cały czas w tej wiosce. Ej, to mi złoto. Ale ja nie mam kilofa. Kurde, tego sobie nie ważne. Zostanę w tej części, żeby nie iść. A będę miał żelazo, no tak, ale golem mi ucieknie.
To już takie głupie, nie?
I mnie może zabić. A ja mam spawn pointa bardzo daleko. A mi się by tu nie chciało iść. Z 40 tysięcy kratek. <laughs> Szedłem w następnym odcinku. W poprzednim w sumie odcinku. Ale w tym odcinku mam... Co to robi? Nie rozumiem. Co tu robi to? A nie to? To jak to nie jest pustynia? Zapomniałem oczywiście, jak to się nazywa, widzowie. A nie, wrócę stąd na luzie. Myślałem, że nie wrócę. Złota nie mogę zabrać, bo nie ma żelaznego kilofa. Dzień dobry. Ja tylko... Czy ja mogę to wziąć? Dziękuję. Dziękuję. Albo nie. Niech pan sobie zostawi. Ups, przepraszam.
Cicho.
Stół alchemiczny wezmę. Ile minuta filmu? A to tak. Jeszcze połówkę filmu. Dobra, to jak już prześpimy tą noc, to kończymy filmik. Jutro będzie kolejna część. Jeśli zostawicie bardzo dużo łapek i subskrypcję, którą wam już pokazałem wcześniej.
Halo?
To będzie mój dom.
Zrobiłem to.
Rozgoszczę się tutaj.
Już za późno. Gdzie jesteś?
To sobie na razie wezmę chatę.
Stoję nad przepaścią. Już spadam.
Tak, żeby było no do jutra.
Posłuchaj, nie chciałem tego. Posłuchaj.
Dam sobie piecyk.
Już jest za późno, wcale nie. Masz wszystko pod kontrolą, słyszysz?
Jak się ściemni,
Tak.
to ja sobie pójdę spać.
Nie jesteś mordercą, tylko dobrym człowiekiem. Cokolwiek się stało, naprawimy to.
Więc okej.
Słuchasz mnie?
Zrobimy sobie tu jakąś skrzynkę, żeby odłożyć te rzeczy.
Dziękuję. Muszę iść. Powiedz, gdzie jesteś. Nie, dziękuję za pomoc.
Okej. Skrzynka. To miałem albo nad piecem. To odłożymy te rzeczy. Te drzwi i to wszystko chyba. Nie, jeszcze dirt. Albo nie, dirt nam się przyda. To są jakby co balony. Są bliżej niż myślałem. Mogę je złapać. Gdzie mam je w ręce, widzicie? No.
Mary Jean, odłóż to.
No kurde. A jest już ta noc? Hello? Good morning, noc. Myślimy się, nie? Ale po której stronie słońce? Ty, typie, ty mi do chaty nie właź.
Wracaj. Wróć i umrzyj z własnym sercem.
Przepraszam.
Spójrz na telefon. Nikogo nie zabijesz.
Oh my God. A do łóżka mi nie legnie. Typ. Uuu, co tu mamy?
Co to za tutaj ten?
Noc, noc. O Boże, już się...
Balon łapie, czekaj.
Widać, że tu nie ma wstępu. Mhm. Może się idzie położyć. Nie piec. Nie da się jeszcze położyć. Już trwa 13 minut ten film, a się jeszcze do chaty nie położyłem. Za ten czas sobie zrobię tą chatę. Bo tu będę mieszkał 2 dni w tej wiosce.
Czemu mi nie ucieka? Ja tego nie rozumiem.
Okej. Jakby co, to tu są ludzie. To będę mieszkał te 2 dni, tak jak mówię. Sobie muszę to jakoś ozdobić. Jutro jeszcze i się będę powoli wyprowadzać z tej wioski. Okej.
Nie zabierzesz mi serca.
Wpadajcie też na mój pierwszy kanał. Macie link w opisie. O nie, nie ma bata, żeby się tu nie położycie.
O, ci słyszałem sobie to wszystko.
Nie. Ściemni się powoli. Ściemni, prześpimy się i koniec. Mam was balony, przywitajcie się. Nie! Ja uciekam. Bo jeszcze mnie zombiaki zjedzą, a tego nie chcemy. Jeszcze coś poza odcinkami tu porobię. Jakąś kopalnię. Pochodnie. Muszę zrobić węgiel drzewny. Okej.
Dobra, to ja lecę po to, nie?
To okej, widzowie.
No.
Jeszcze Krzysztof.
Co?
To ja idę po to, nie?
O Boże, widzowie!
To i to pokażesz co i jak.
A ty tam będziesz bez?
To już w odcinku nie można nagrać.
Ile ci płaci za...
Do jutra, no nie? No bo tak to ja nie chcę, tak to dziękuję bardzo, ta. Tam mam dwa inne kanały, to co mi to da? Po co mam telewizor załączać?
Jedynka łączyć trzeba. Nie wiem, bo mi przynoś wcale.
Dobra. To na tym
Czy ty jej to dasz, a ty będziesz bez?
No do jutra, no.
Photoshop.
Aha, no to daj.
akcencie kończymy film.
No i to podłącza.
To widzimy się jutro.
Do jutra.
Elo i no.
Ale tu to kmini.
A, do niedzieli, no.
Elo i nara.
Tam trzeba włączyć tam coś, bo tam już hejbek, nie? I to już mi potrzeba ciekawe.
Dobra, nara.